Cześć, witajcie. Zima wciąż trzyma, śniegu pełno po pas, więc z nudów pogadam sobie dzisiaj o czymś innym. Mianowicie dzisiaj pogadam sobie o promocjach w hipermarketach. W ogóle o promocjach. Promocyjne ceny. Po ostatniej informacji, która mi doszła, że odkryto w sklepie sieci Tesco promocję na towar, że cena promocyjna nie różniła się niczym od cen normalnej. To jest chyba normalne już stanowisko dużych sklepów, że promocja jest chwytna i ludzie biorą bez opamiętania, bez patrzenia. Większość bierze i się zwiększa sprzedaż danego produktu. To jest super sprawa. Niestety firmy, które to dają, muszą jakieś tam gratisy dawać na takie promocje, tak żeby było tylko promocją, nawet jeśli cena się nie zmienia, ale to jest temat na inną pogadankę. Dzisiejsza pogadanka będzie o promocjach. O promocjach w sklepach RTV. Tak. Na początku opowiem wam historię o moim styczności z promocją. Otóż, kiedyś postanowiłem sobie kupić aparat cyfrowy. Tak, aparaty cyfrowe, fajna rzecz. Wszyscy mają. No komputera nie mam, ale to zawsze łatwiej wydrukować, więcej się mieści. No cóż, w atrakcyjnej cenie tam, nie wiem, 300 zł czy 200 zł. To jakoś tak. W promocji był aparat marki Nikon. No, czyli marka znana. Aparat malutki, fajny, kompaktowy. No, atrakcyjna cena, fajny aparat, ma parametry miał nie najgorsze w promocji. No to wezmę. No i o, wiem, 345 zł kosztował w promocji. Tak, wysupłałem te pieniądze w jakiś tam magiczny sposób i gotowizną, jak rzadko kiedy, kupiłem ten aparat. To miał być prezent. No nieważne. Wyobraźcie sobie sytuację, że wchodzę do sklepu, widzę fajny, fajny towar, no i biorę go, tak? Przy kasie mnie kasują, 345 zł. A, z powrotem. Wróćmy jeszcze do lady. Oglądam sobie ten aparat na wystawie, tak w takim dużym hipermarkecie znanym, takimi sprzętami fajnymi. Jest w promocji, pan podchodzi, mówi, tam opowiada, fajnie, okej, decyduje się. Dostaję ten aparat spod lady, gdzieś tam w pudełku. No, pudełko już było takie jakby otwierane, ale oni to sprawdzają. Wyglądało w porządku. Poszedłem do kasy, kupiłem ten aparat. Tak, poszedłem do domu. Dałem ten prezent, ta osoba to otwiera, a tam odcisk na tym obiektywie. No widać, że był używany. No wkurzyłem się. Nie ukrywam. Ale wiecie, spokojnie, jadę spokojnie, duży sieciowy sklep, więc na pewno nie będzie z tym problemów. To było dzień później. Wracam do tego sklepu i idę, że chcę oddać to. Zwróciłem jeszcze uwagę, że ten aparat nie był już w promocji i kosztował chyba z 5 dych drożej. Więc kupę siana, nie? Poszedłem do obsługi klienta, czy tam do serwisu, bo to chyba jakoś tak razem jest.
Siadam i mówię, no kupiłem wczoraj aparat, ale no on jest używany. Ma odcisk na obiektywie, no widać, że ktoś to rozpakowywał, nie tak złożył. No i chciałbym wymienić na inny egzemplarz. Ten facet mi mówi, że to nic, że jest ważne, żeby był sprawny, czy on jest niesprawny. Ja mówię, nie wiem, no chyba robi zdjęcia, tak? Ale ja nie ruszałem już tego, bo chcę nowy aparat. Kupiłem nowy aparat, chcę nowy. Pytam się go, czy to promocja była na używane, bo jeśli tak, to dobrze by było napisać, poinformować o tym klienta. Bo tam było nowe. Nowe to nowe, tak? Kupuję nowe. Jakbym chciał kupić używane, to bym zgłosił się na jakiś, nie wiem, portal typu coś tam i kupił z drugiej ręki. Czy tam w Lombardzie nawet. Ale idę do sklepu i kupuję nowy towar. Dają promocję, więc atrakcyjne. Na tyle, że nawet ja kupiłem. Facet mi mówi, że oni tego nie uwzględniają. Aparat jest sprawny, nikt nie powiedział, że to jest nowe. Ja mówię, kurczę, jak to nikt nie powiedział? Przecież wy sprzedajecie nowe, wy nie jesteście Lombard. Przecież zresztą chyba, i tak mu mówię, nie? Zresztą chyba ustawowo trzeba informować klienta o takim czymś, że to jest nowe czy używane. On mówi, nie, niech mi wskaże pan ten ustęp, tam paragraf. Ja mówię, panie, no ja nie wiem, nie znam się na tym. Trochę się pokłóciłem, nie ukrywam, jakoś nie wyzywałem, bo jestem kulturalnym człowiekiem, przynajmniej wtedy byłem. I jakoś się zdecydował, w porządku, to ja to przyjmuję, zwrot, proszę iść do kasy, wziąć taki sam aparat i wymienić go na nowy, tak, ja to tutaj przyjmuję i będzie ok. No to poszedłem, a nie! Ja wziąłem ten aparat, on zadzwonił, że będzie wymiana, czy jakiś papierek podpisał, jakoś tak. Poszedłem, wymienili mi na nowy, podchodzę do kasy, daję to, a babka mi mówi, że mam tutaj dopłatę 50 zł. No chyba wtedy to się mnie krew zalała. No, oburzyłem się niesamowicie. Mówię, że nie zgadzam się na to, ja chcę wymienić to na nowe. Wczoraj kupiłem używany u was, a nikt mnie nie poinformował o tym. Jakbym wiedział, że to jest używane, to nie kupię tego, tak? Nowe to nowe. Znowu do tego gościa. Trochę naszumiałem przy kasie, jak taki ham ordynus. I jakoś to się upiekło, że obniżyli mi to. Zgodzili się. Nie wiem, może ten gościu miał większą władzę, że tak sam zdecydował, może się kogoś radził. No nie wiem. Powiem wam tylko, że oni często, tak jak w gwarancjach nawet, często na dzień dobry od razu odrzucają to, bo nikt im nie każe tego przyjmować. A często jest tak, że ludzie się zniechęcają do tego. No ale to też temat na inną pogadankę. No dobrze. To znacie tą moją sytuację teraz. I pamiętajcie, żeby na pewno przy kupnie, szczególnie w promocjach wszelkiego rodzaju, sprawdzać to, bo towar promocyjny może mieć wady.
Tak? A potem się będą tłumaczyć, że kartka się, nie wiem, zdarła, że była kartka, a my tego nie zarejestrowaliśmy. No towar promocyjny, na rachunku jest napisane promocja czy coś takiego. To trzeba zupełnie, w ogóle już sprawdzać. Ale to powiedziałem. Trzeba na pewno zwracać na to uwagę szczególną. W ogóle jak ja kupuję, to zawsze sprawdzam, czy wszystko jest, żeby potem nie było niedomówień, bo nie robimy zdjęć, nie nagrywamy tego, tak? I potem mogą nam wciskać kit i walczyć z tym, bo oni chcą tylko naszych pieniędzy, dają towar, a chcą pieniądze. Więc zwracajcie na to szczególną uwagę. Szczególnie przed świętami, w okresie, kiedy się szuka prezentów, kiedy takie promocje są atrakcyjniejsze. No i warto, warto, prawda? Nawet żeby nie wyjść na... no żeby święta się nie okazały gorzkie. Mają być słodkie, smaczne, wesołe, radosne, a nie gorzkie. Więc dziękuję wam bardzo za wysłuchanie. Pamiętajcie, że będzie więcej, więc jest opcja subskrypcji. I trzymajcie się, cześć.